Pamiętacie, jak Ania Lewandowska wymyśliła kulki mocy? No to ja dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić syrop mocy i to z takich naprawdę składników, które możemy kupić w sklepach. Ten syrop najpierw zrobimy w wersji do herbaty, czyli na słodko, bez czosnku, bez cebuli, bez tych wszystkich takich mocnych przypraw, a potem zrobimy syrop taki wzmacniający, wtedy kiedy jesteśmy przeziębieni, kiedy jakieś złe licho nas bierze i nie chce odpuścić. No więc najpierw syrop do herbaty. Co będzie nam potrzebne? No z pewnością imbir. To jest w ogóle coś, co uwielbiam nad życie. Naprawdę imbir dla mnie, mimo że mieszkam w Polsce i bardzo lubię polskie produkty, jest produktem absolutnie niesamowitym, dlatego że tak, przede wszystkim ma działanie przeciwzapalne, przeciwbakteryjne, ma działanie rozgrzewające bardzo mocno, ma olejki eteryczne, przepięknie pachną te olejki eteryczne, powodują odtykanie górnych dróg oddechowych. No imbir to jest po prostu samo złoto. Ja mam korzeń imbiru, który po prostu obrałam. No i teraz pokroję w takie cienkie plasterki. Dlaczego nie grube? No bo bardzo bym chciała, żeby w tym syropie, który zrobię, wszystkie składniki się mocno wymieszały i poprzenikały te wszystkie smaki. No więc tak, ja wiem, no ile ze sto gramów powiedzmy imbiru. W tym e, przepisie, który w zasadzie nie ma jakiegoś takiego konkretnego, e, dokładne, dokładnych, konkretnych wytycznych, możemy sobie modyfikować tak, jak chcemy to, co wrzucimy do środka. E, to, co tutaj mam, to jest kumkwat. Mam też żółtą rękę, bo przed chwilą obierałam kurkumę. Tak właśnie działa kurkuma, tak bardzo mocno jest intensywna. Ale kumkwat to jest taki owoc cytrusowy, bardzo bogaty w witaminę C. Też ma bardzo intensywny zapach. W Grecji robi się z kumkwatu nalewki. No i tak jak wszystkie owoce cytrusowe, jest bogaty właśnie w witaminę C, jest bogaty w błonnik, w te cytrusowe olejki. Oczywiście wszystkie te cytrusy musimy najpierw bardzo dokładnie wyszorować. Jeśli one nie są ekologiczne, to na skórce mogą znajdować się konserwanty. No po co nam konserwanty, kiedy chcemy wzmacniać odporność? No i konserwanty, jeśli wrzucimy do środka tego syropu te owoce cytrusowe z konserwantami, no to niestety część tych antybakteryjnych właściwości stracimy. Cytryna jest wszystkim znana. Bardzo się cieszę, że w tej chwili, czyli w, na, w, w czasie naszej zimy, i takiej późnej wiosny i późnej jesieni mamy w Europie sezon na cytrusy, więc te cytrusy są nasze, europejskie, one nie płyną z drugiego końca świata. Mniej więcej pokroiłam połówkę cytryny. Co jeszcze mogę dodać? No to, na co tak naprawdę mamy ochotę. Ja mam tutaj jeszcze pomarańcze. Wszystkie owoce, tak jak powiedziałam, kroję razem ze skórką. To jest ważne, dlatego że w tej skórce też mieszkają olejki eteryczne, olejki zapachowe, które pomogą nam, no na przykład olejek pomarańczowy, no wystarczy taką pomarańczę powąchać i już od razu poprawia nam się nastrój. To samo z mandarynkami, to samo z cytrynami. No tak po prostu jest. I jak człowiek jest bidny, chory, zmęczony przez życie i przez los i wieczorem strzeli sobie zamiast kieliszka wina czy szklaneczki whisky taką oto herbatkę zimową właśnie z syropem na bazie cytrusów i imbiru, no to od razu życie staje się lepsze. Dobrze, pokroiłam pomarańcze, cytryny, imbir, kumkwat. Możecie dodać grejpfrut, może to być właśnie mandarynka, to co macie. I teraz będę to układać po prostu w słoiku. Naprzemiennie. Trochę imbiru, trochę pomarańczy. A, ja mam tu jeszcze limonkę. Będzie zielono. Jeszcze pokroję limonkę, pozwólcie. Limonkę wkładamy do słoika bez tequili. Dobra. No i teraz wrzucamy. Bawimy się tym trochę. Tak jak chcemy, kolorowo układamy. Możemy na przykład, co też jest świetnym pomysłem, ale ja akurat, no właśnie, nie mam teraz w domu. Można dodać laskę cynamonu albo dwie do takiego syropu, jeśli ten cynamon lubimy, bo wiem, że tak naprawdę każdy z nas albo lubi cynamon, albo go nienawidzi. Ja na przykład bardzo lubię, więc chętnie bym dodała, ale nie mam. Dobra, prawie to wszystko jest gotowe. Bardzo pięknie wygląda. I teraz co robię? Teraz już nie stawiam na owoce cytrusowe z dalekiego świata i na imbir, który też jest nie polski, tylko zalewam to wszystko, to całe towarzystwo po prostu zwyczajnym polskim miodem. Jeśli damy miód lipowy albo akacjowy, wspaniale. Możemy też zalać miodem spadziowym, możemy zalać miodem gryczanym, wtedy będzie jeszcze więcej tych olejków zawartych w miodzie korzystnych w czasie przeziębienia. Troszeczkę to mieszam.
Żeby te składniki się połączyły. O, i w zasadzie muszę powiedzieć, że nasz syrop taki do herbaty jest gotowy. Zobaczcie, jak pięknie wygląda. Można nawet komuś dać w prezencie. To jest super prezent. I teraz uwaga, uwaga, bardzo ważna rzecz. Tutaj w środku jest miód. Miód ma mnóstwo w sobie witamin, składników mineralnych. Oczywiście głównie składa się z cukru, ale też ma enzymy. I teraz te enzymy są dla nas bardzo ważne, jeśli nie najważniejsze. To one odpowiadają za antybakteryjność miodu, za to, że on ma dużo przeciwutleniaczy, które nas zabezpieczają przed chorobami. I te enzymy niestety ulatniają się w temperaturze powyżej czterdziestu stopni. Czyli co robimy? Najpierw parzymy herbatę, czekamy, aż ona sobie wystygnie, możemy ją przecedzić. Ja na przykład piję herbatę liściastą wyłącznie, więc odcedzamy ją, dajemy jej odpocząć chwilkę i wtedy, kiedy możemy włożyć do środka palec, nie mówiąc auć, dodajemy łyżeczkę albo nawet pół łyżeczki takiego szczęścia. A cały ten syrop możemy naprawdę nawet przez wiele, wiele tygodni, chociaż miesiące też mogą wchodzić w grę, trzymać w lodówce. Dlaczego? Dlatego, że miód jest idealnym konserwantem. Miód zakonserwuje wszystko, więc to już mamy zrobione. A teraz, co na chorobę, na kaszel, jak nas gardło drapie, jak zaczyna nas rozbierać. No o kowidzie nie będę wspominać, bo wiadomo, że wtedy trzeba tę odporność bardzo, bardzo mocno wzmacniać, więc przyda nam się tutaj coś mocniejszego. Do zrobienia tego oto e, syropu mocy muszę użyć e, pomocnika, czyli maszyny, która się nazywa iCook. Maszyna jest z polskiej firmy M P M i ona pomoże mi rozdrobnić wszystkie składniki. Z czego będzie składał się ten syrop mocy, syrop odporności? No oczywiście przede wszystkim z imbiru. Tu już mam ten imbir obrany, pokroję go tylko w takie grubsze kawałeczki. Imbir działa przeciwzapalnie, przeciwutleniająco, wykrztuśnie. No wiadomo, że jak człowiek jest chory, to imbir jest nieodzowną pomocą na tę chorobę. Wrzucam do środka. Tak. Co mamy dalej? Dalej mamy kurkumę. Kurkuma świeża wygląda tak, jest bardzo podobna do imbiru. Można powiedzieć, że to jest taka kuzynka imbiru. Wtedy, kiedy ją obierzemy, wygląda tak i ręce brudzi tak, dlatego mam takie żółte ręce i to długo nie zejdzie, ale to też świadczy o mocy tej kurkumy. Tutaj jest bardzo dużo przeciwutleniaczy, które nas zabezpieczają przed chorobami i o to nam właśnie chodzi. W tych barwnikach roślinnych te przeciwutleniacze mieszkają. Ile takiej kurkumy? No ja mam tutaj trzy kawałki, taki jeden malusieńki, czyli można powiedzieć, że dwa. Pokroję je lekko.
I wrzucę tutaj do środka do mojego pomocnika iCooka. Nie byłoby syropu na odporność bez naszego polskiego najlepiej czosnku. On ma bardzo dużo mocy, ten polski czosnek, więc sprawdzajmy w sklepach, czy on nie jest z Hiszpanii, czy nie jest z Egiptu, czy nie jest z Chin. Wybierajmy ten polski. I ten polski czosnek ma bardzo dużo tak zwanych roślinnych antybiotyków, czyli substancji, które działają antybakteryjnie, antygrzybiczo. Warto czosnek włączyć również do syropu. Co my tu jeszcze możemy dodać? No, cebula, która działa wykrztuśnie, która ma bardzo dużo siarki. No właśnie, co z tą siarką? Jeśli kroimy cebulę, no to co się wtedy dzieje? No zaczynamy płakać, przypominają nam się sceny najróżniejsze z naszego życia i łzy lecą nam jak grochy. No, a chodzi o to, że po prostu w cebuli zawarte są związki siarki, które po prostu parując podrażniają nam śluzówki, ale to też świadczy właśnie o mocy cebuli. Dorzucam tę cebulę, dobra, dam może taką jedną całą, tak z grubsza po prostu. I teraz przydałaby się jakaś witamina C. Ja po prostu wykorzystam cytrynę, przekrajam ją na pół i do środka daję sok z cytryny. O, mam szczęście, bo to akurat nie ma pestek. Ale nawet jakby się te pestki w środku zmieliły, bo ten robot rzeczywiście działa bardzo ładnie i bardzo gładko mieli na, na pastę e, wszystkie składniki, to by się nic nie stało, te pestki po prostu by się w środku zmieliły. Można również zetrzeć skórkę z cytryny, jak ktoś lubi. To też jest dodatkowa porcja aromatu. Oczywiście syrop, który teraz robię, syrop mocy, to nie jest taki syrop, że możemy go zjeść pół słoika, a potem iść na imprezę albo na randkę. No raczej nie, no bo tam ten czosnek, ta cebula. To jest taki syrop antyprzeziębieniowy, czyli wieczorem, jak już nikt nie widzi, wszyscy śpią, a nas złe licho bierze, wtedy możemy zakraść się do lodówki i z czystym sumieniem trochę tego syropu, łyżeczkę czy dwie uszczknąć. Daję tutaj y, sok z dwóch cytryn. Dobra, cytryny już wyciśnięte. I teraz muszę to wszystko na drobniusieńką papkę zemleć.
Dobra, chyba się już zrobiło. Zobaczymy. No, już jest dosyć mocno rozdrobniony. Dobra, do, dodam teraz trochę łyżek miodu. Ile? No myślę, że tak ze cztery. Stworzyła nam się taka bardzo aromatyczna pasta. To naprawdę można już w tej chwili przełknąć, ale ja rozdrobnię jeszcze bardziej, bo a nuż widelec zdarzy się, że Franek zachoruje i wtedy będę biegać za nim z łyżką, żeby to zjadł. Dobra, zamykamy i teraz na mniejszych obrotach mieszamy jeszcze raz wszystko razem. Ależ ta maszyna ma moc, słuchajcie, wszystko pocięte, drobniusieńko. O, i już mamy taki oto syrop. Teraz go przeleję do słoiczka. Tak, wyjmę jeszcze ostrza i przekładam do słoiczka, żeby tutaj nic nie wyrzucić. Ale piecze w oczy. Piecze w oczy od imbiru, od czosnku, od cebuli. To się w tej chwili wszystko pootwierało. To już jest naprawdę duża moc jest w tym i kurkumę też czuję. Zaraz będę płakać, więc już muszę kończyć. O kurczę. Naprawdę jest to niezłe. Dobra. Syrop w zasadzie gotowy. Trzeba go szybko zamknąć, żeby ta cała dobroć z niego nie wyparowała i trzymamy go mniej więcej dwa, trzy, może uda się i cztery tygodnie w lodówce. Codziennie jedną małą łyżeczkę wieczorem. Kto chce spróbować? My. Wszyscy chorzy widzę. <laughs> Dobra, proszę bardzo. Teraz Wam dam łyżki. Wszystkiego spróbujecie. Dwa syropy. Jeden do herbaty. Pamiętajmy, do herbaty przestudzonej, żeby nam te wszystkie wspaniałości tutaj nie uleciały. Drugi na przeziębienie. Trzymamy w lodówce oba, no i używamy w zasadzie wtedy, kiedy chcemy.
To był kanał Eko Bosacka. Subskrybujcie, lajkujcie i błagam, nigdy nie chorujcie.